Siemanko, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku urbexprojekt. Dzisiaj eksplorujemy pewien opuszczony domek nad Wisłą. Powiem Wam, że domek jest bardzo ciekawy, bo y, ciekawa jest jego w ogóle struktura. Budownictwo ciekawe, można powiedzieć. Y, dookoła jest y, coś takiego jak mur pruski. Tak mi się wydaje, że to będzie to. Nie znam się na budownictwie, ale <laughs> coś tam zapamiętałem. Słuchajcie, zanim zaczniemy eksplorację, yy, chciałbym Wam powiedzieć i przypomnieć o tym, że niedługo planuję wyemitować odcinek Q and A, a więc pytania od widzów. Także prosiłbym Was, abyście w komentarzach pod tym filmem również umieszczali swoje pytania, jakie byście chcieli, abym opublikował, jak również na moim fanpage'u w odpowiednim poście. Możecie również wysyłać takie pytania na maila, którego wrzucę w opisie tego filmu. Jak widzicie, mamy noc, jest już mroźno i nie jestem sam, na szczęście jest ze mną Adam, którego widzieliście w poprzednim odcinku z opuszczonego pałacu. Także zapraszam Was na eksplorację tego domu. Słuchajcie, kochani, nie wiem, czy cokolwiek będzie widać, ale jak widzicie, tak jak mówiłem, mamy tutaj elementy muru pruskiego. Widoczne drewno, belki i wszystko jest takie, no nie wiem, otynkowane i białym wapnem jakby obsypane. U góry już możecie zobaczyć, mamy jeszcze dach ze strzechy, ze słomy. Także naprawdę bardzo starej konstrukcji dom. Za chwilkę sobie do niego wejdziemy. Zobaczymy, co ciekawego się w nim kryje. Mam nadzieję, że cokolwiek tutaj widać. No popatrzcie. Zobaczcie na to. Już na początku jeszcze dobrze nie weszliśmy do środka, a już możemy zobaczyć takie ciekawe fanty. I <laughs> powiem wam, że tak długo tutaj to stoi, że zrobiło się z tego akwarium. Wewnątrz mamy wodę. Ale jeszcze tu zobaczcie, taka ciekawostka. Mamy telewizor kineskopowy. Coś na nim tutaj jest napisane, nie wiem co. No ale dobra. Tam mamy wejście do mieszkania. Także sobie chyba wejdziemy z tamtej strony. Nie będziemy tutaj skakać przez okna. Ale widzicie, jest tutaj pełno porozwalanego drewna. <clears throat> Dobra. Myślę, że możemy przejść dalej.
O, co my tu mamy? Jakieś drzwi i biurko. Stare koło od roweru. Ale biurko jest, zobaczcie. Mamy oczywiście wejście na strych. I coś mi się wydaje, że tak czy siak będę musiał innym wejściem wejść, bo tutaj mamy zatrzaśnięte wszystko. Okej. Co tu mamy ciekawego? Jakaś szafka ze śmiećmi. Wydaje mi się, że była to jakaś komórka po prostu. Ale tutaj to już jest wszystko. Później sobie zobaczymy jeszcze, co jest na tym strychu, ale muszę się teraz cofnąć. A, do wyjścia. No powiem wam, że jest tu nawet dosyć ciekawie. Zobaczcie sobie sami. Mamy tutaj jakieś umeblowanie. Myślę, że trzeba wejść do środka. No i spójrzcie sami, co my tutaj mamy. Bardzo fajna, stylowa gablotka. I nawet dekoder Samsunga. A tutaj? A, tu mamy pilot od tego dekodera. Jak i również jakiś głośnik. Zachowały się jeszcze jakieś kieliszki wewnątrz. Powiem wam, że jesteśmy głęboko w lesie. Dojazd był bardzo ciężki tutaj. Ciekawe, czy mamy coś tu w środku. No niestety jest tu pusto. <clears throat> No trudno. Ale tu jeszcze mamy barek. No a w barku za dużo rzeczy nie ma. Zobaczcie sami.
Tutaj przestawimy. Są tu jeszcze jakieś szklaneczki, zobaczcie. Zwłaszcza ta szklaneczka jest bardzo fajna. Mamy również karty do gry. Dobra, mamy tutaj tapczan. I kolejne łóżko takie, nie wiem czy to wojskowe, ale dosyć mocna siatka na nim jest. I zawykowane ogórki oczywiście. Te drzwi, powiem wam, naprawdę są fajne. <laughs> Klimatyczne, takie drewniane. Z, oku z okuciami, zobaczcie. No i jeszcze ktoś tutaj zostawił grilla. Zobaczmy sobie. Wow. Mamy tu jeszcze poukładane rzeczy. Ale skrzypią te drzwi. Mamy garnuszek i taką fajną, taki fajny organizer, można powiedzieć. Dobra. Zanim przejdziemy do kolejnego pokoju, to pokażę wam tutaj już. Jeszcze mamy żelazko, zobaczcie. Ozdoby choinkowe. Rzeczy typowe dla miejsc, gdzie mieszkały właśnie starsze osoby. A to chyba będzie farelka, tak mi się wydaje. No i tutaj jakieś pierdołki od karniszy. Dobra, myślę, że możemy przejść dalej. Przechodzimy do kolejnego pomieszczenia. Ale tutaj widzę już akwarium. Zobaczcie, a więc ktoś posiadał tu akwarium. U, mamy buciki starszej osoby. Słoiczki. No proszę, zobaczcie. Jest akwarium. Dosyć sporo obuwia pozostawało w tym miejscu. Słuchajcie, z tym miejscem się wiąże pewna historia i może za chwilę wam opowiem. Nie będzie to długa historia, ale dosyć ciekawa. Sam to usłyszałem od pewnej osoby i myślę, że mogę wam też to przekazać.
Gościu się Brazylii, Gościu się Brazylii, co zarobił na ogórkach, wyłożył do Są postanowienia
Co? Słuchajcie, a więc jak mówiłem wam na wstępie, yy, dom ten znajduje się nad Wisłą i z tego, co udało mi się dowiedzieć, to była taka sytuacja, że córka państwa, które tutaj mieszkało, yy, normalnie przypływała tutaj Wisłą na łódce i spędzała czas yy, w gronie tutaj na łonie natury, można powiedzieć. Tutaj niedaleko znajduje się również rezerwat przyrody, także na pewno musiało być wtedy bardzo pięknie w tym czasie. No i wyobraźcie sobie, jak to musiało wyglądać, że córka przypływa <laughs> łodzią do rodziców. Co? Do dziadków? O, tu się pomyliłem. <laughs> To się wytnie, ale dobra. Tutaj już kolega mnie poprawił, że do dziadków, a więc wnuczka przypływała łodzią do dziadków, także musiał być, musiał być to naprawdę fajny widok. No cóż. Jak widzi, jak słyszeliście, historia nie była za duża. <coughs> Słucham? O, zobaczcie, jaka ciekawostka. T V Radio Astra, transmisje satelitarne. I muszę wam pokazać tu, zobaczcie. Kinkiety ozdobne. Tu, <laughs> zobaczcie, jak fajnie papier toaletowy sobie wisi. Spróbujmy to pokazać w innej barwie światła. O. Zobaczcie, jest taki lekko żółty papier jeszcze. Oczywiście wiszą tu jeszcze ręczniki, jakieś skarpetki. Codzien- rzeczy codziennego użytku. Zanim przejdę do drugiego końca pokoju, no to wam pokażę, zobaczcie tutaj, jaka fajna zasłonka mieniąca się w świetle, które mam przy sobie. Co my tu mamy? Jakieś zapałeczki. Kula, z której można coś wywróżyć. Mamy jakiś grzebyk. Stara maszynka, zobaczcie. Też rarytasik. No i fajne lusterko. Co my tu mamy? No nie może portfel tutaj jest nawet. Kluczyki. O, jest dzida, czubek od choinki. Wesołych świąt. O, świąt raczej tutaj już nikt nie spędzi. Ale zobaczmy. Możesz otworzyć tą szufladę jeszcze? U góry?
Którą górną? No,
Zobaczcie, jeszcze, jeszcze mamy tutaj sztućców. <laughs> Co nie miara, siteczko.
Siteczko fajne. Do koksu.
<laughs> Do koksu. Dokładnie.
O, tu jaki fajny stoliczek. Stoliczek i mamy również lustro ze świeczką. A ja wam przypomnę po raz kolejny, że możecie zadawać pytania, wpisując je tutaj w komentarzach. Do odcinka Q and A, pytania od widzów, odcinek specjalny. Jestem sam ciekaw, jakie pytania mi zadacie. Już część z was wysłała mi takie pytania, ale oczekuję więcej oczywiście. Zobaczcie, mamy tutaj troszkę garków jeszcze. Zlewozmywak nie jest taki stary, bo kwasówka. Ale zajrzyjmy. Standardowo w takich miejscach znajdował się śmietnik, a tutaj mamy, zobaczcie, garki. Są garki. Oczywiście stare rzeczy, ale tutaj zobaczcie, kostki do gry. Są kostki do gry, fajnie to się prezentuje. <laughs> A więc ktoś tutaj grywał sobie. Może troszkę zmniejszę światło. Mamy tutaj jeszcze jakieś nożyczki, zobaczcie tam pod spodem. No cóż, dobra, zasuniemy to tak jak było. Pamiętajcie, urbex to nie jest wandalizm. Niczego nie niszczymy. Zostawiamy po sobie tylko ślady stóp i zabieramy ze sobą zdjęcia, które sami zrobimy. Spójrzcie, tutaj również mamy zestaw szklaneczek, kubeczków oraz talerzy. Mamy również przyprawę. Czarny, mielony pieprz. Czekaj, co było w drugiej szufladzie? Pusta była. No i tutaj Polprazol, Traumon, a więc ktoś się tu smarował, kogoś coś bolało. Mamy szafę, garderobę, zobaczcie. O kurde, kamizelka a la Marty McFly z Powrót do przeszłości. Nawet szukałem takiej, <laughs> bo byłem, y, można powiedzieć, gotowy na imprezę w stylu lat osiemdziesiątych, ale niestety z przyczyn niezależnych ode mnie na tą imprezę się nie wybiorę. Pozdrawiam tutaj oczywiście Urbex Team Kwidzyn, Krzysztofa. Krzysztof wie, o co chodzi. Dobra, co my tu mamy jeszcze ciekawego? Stare zasłonki, brązowe firanki. No i obrazek. Jest jeszcze krzyż, zobaczcie. Symboliczne miejsce w każdym domu.
Mamy popielniczkę. Cygarety, cygarety. Jeszcze są puste gilzy. Trochę za mocne światło. O, zobaczcie, są gilzy. Mamy tutaj jakieś okulary, latarkę Philipsa. Także domek jest mały, skromny, ale za dnia musi mieć tutaj naprawdę fajny klimat. Yy, chociażby tutaj ten kwiatek sztuczny na parapecie. No i jeszcze zobaczcie tutaj, zajrzyjmy do organizera. Mamy różowe okulary. Prawdopodobnie babci lub tej wnuczki, która tutaj przyjeżdżała. Mamy również tutaj próbki kosmetyków, balsamy do ciała, kolastyna. No dobra, nie będziemy tak buszować. O, spójrzcie, jaki fajny <laughs> zegarek pan tutaj dźwigał, taki duży kwadrat. No i stroik świąteczny. Kolejna porcja ubrań. Czekaj, jakaś książka tutaj jest. Notatnik z dwa tysiące siedemnastego roku. Okej. Zerknijmy sobie niżej. Również mamy ubranka i nic poza tym. Dobra, myślę, że ten pokoik mielibyśmy już z głowy. Tutaj jeszcze ręcznik wisi sobie na drzwiach. Okej. Dobra. Myślę, że mogę przejść z powrotem. Może spróbuję jeszcze właśnie na ten strych wejść. O, tutaj fajnie jeszcze rzuca się w oczy ten durszlak i haczyki nad progiem. Dobra.
Ostatni rzut kamery na to pomieszczenie. I myślę, że... A wiesz co? Fajnie to wygląda, bo jak się patrzy przez okno, nie? Nie wiem, czy to widać na kamerze, ale jak przez to, że ten ekran tam stoi, <laughs> to masz wrażenie, jakby tam był jeszcze jeden pokój, nie?
Mhm.
<laughs> No, dobra.
trzy D.
Tutaj właśnie już wchodziłem, ale zastanawiam się nad strychem, czy tam coś jest.
Byłeś u góry?
Byłeś na strychu?
Tak. Strych jest niebezpieczny, nie?
A jest tam coś w ogóle?
Dobra? Sieci rybackie, nie wiem, czy sieci jest strych, ale no. Rybackie mało, dobra, wchodzisz.
Tak tylko spojrzę, co?
Mhm.
A te schody się tak bujają, nie?
Tam schody są bezpieczne, wiesz, bo nie były.
No trochę jest tutaj pierdółek. Jakaś stara szafa. Ale zarywa się, nie? Strasznie. Przydałaby się <laughs> mocniejsza latara. Mamy tu również kosze z ciuchami. Dobra, myślę, że nie ma tutaj już co szukać. Tutaj jeszcze możecie zobaczyć taką siatkę na ryby. Nie wiem, czy to była właśnie do kłusowania. No ale bynajmniej służyła do ryb, do łowienia ryb. Dobra. Gdzie jesteś? <laughs> Się schowałeś? Ukryte przejście. Myślałem, że to już wszystko, a tu mamy jeszcze taki składzik.
Forma do rozszerzenia butów, nie?
O, takie prawidło jakby, nie?
No.
Prawidło, no. Żeby się buty nie zarywały. Nie zaginały.
Yeti.
<laughs>
Ktoś sobie w żyłę dawał chyba, co?
Strzykaweczka.
Strzykawki?
Może morfina, może ktoś z bólu.
No patrz, no tam było sitko do koksu, nie? Tu mamy strzykawki.
Może morfinę, może ktoś z bólu nie mógł wytrzymać i tak wiesz.
Stopka. Też W S K.
Pozostałości farb jeszcze tutaj grunty. Nie grunty. No jak to często bywa, w takich miejscach drewno już przygotowane na opał, ale niestety nie jest używane. Co tu jeszcze jest? Jakieś rupiecie, można powiedzieć.
Coś ciekawego. Zostawili?
Mamy z kwasówki. Co tu mamy? Radioodbiornik.
Stereo.
Jest, jest. Może Philipsa. <laughs> No i tam jeszcze taka apteczka. A tutaj dach się zarwał, czy co?
No.
Tak wygląda, nie?
No tak wygląda, jakby się zerwało. Tak.
Okej, dobra. Co chyba będzie wszystko, nie? Tu jeszcze mamy płytę C D. A więc tak. Pokazałem wam te miejsce, ten domek. Mam nadzieję, że odcinek, mimo że był krótki, w miarę wam się podobał. Mam nadzieję, że coś było widać na tym nagraniu. Jest już naprawdę późna noc. Nie wiem, czy to widać. <laughs> Ale para leci już mi z ust, także ja już się z-, yy, zbieram do domu. Zostawcie oczywiście subskrypcję, lajka i komentarz pod filmem. No i co? Do następnej wyprawy. Trzymajcie się, cześć!